Tato, co robisz? Przeglądam program Pyrkonu i wybieram te punkty, które mnie interesują. O, ja też chcę wybrać i pójść na nie sam. Stop! Dzieci do 12 roku życia muszą na terenie festiwalu przebywać z opiekunem, ale jeżeli jesteś w wieku 13+, to zapraszamy samodzielnie, choć pod pewnymi warunkami. Po pierwsze, formularze. Każdy uczestnik poniżej 18 roku życia musi mieć pisemną zgodę od rodzica lub prawnego opiekuna na cały czas trwania Pyrkonu. Warto też, żeby miał przy sobie kartę z dodatkowymi informacjami o chorobach i przyjmowanych lekach, czy o numerze telefonu do siebie i numerze ICE, by w razie nagłego wypadku móc powiadomić wskazaną osobę. Wreszcie dane o adresie zamieszkania oraz adresie pobytu na czas Pyrkonu. Może nie będą potrzebne, ale lepiej mieć je zapisane niż nie mieć. Po drugie, bezpieczeństwo. Przeczytaj regulamin i kodeks Pyrkonu. To zbiór informacji, które pomogą Ci w bezpiecznym poruszaniu się po największym festiwalu fantastyki w Polsce. Przyjeżdża na niego kilkadziesiąt tysięcy osób. Warto więc przestrzegać pewnych zasad, żeby wszyscy uczestnicy czuli się tu dobrze. Kluczową zasadą jest szacunek. Możemy być członkami różnych fandomów i ta różnorodność jest czymś naprawdę pięknym. Jeżeli tę przynależność chcemy jakoś manifestować, to z sympatią do innych, którzy również manifestują swoje zainteresowania. A jeżeli będziesz świadkiem nękania fizycznego lub słownego, zgłoś to jak najszybciej albo osobiście w biurze festiwalowym, albo telefonicznie. Do dyspozycji masz dwa numery, alarmowy oraz zaufania. Warto je zapisać w telefonie. No i zawsze miej przy sobie identyfikator. To twój pyrkonowy paszport, który umożliwia ci poruszanie się po rozległym terenie Międzynarodowych Targów Poznańskich. Po trzecie, towarzystwo. Jeżeli masz 13 lat i więcej, możesz przyjechać na Pyrkon samodzielnie, ale może lepiej z kimś, bo w grupie raźniej. Jakby co, to na miejscu też będziesz mieć mnóstwo okazji do poznania większej liczby osób o podobnych zainteresowaniach. Samodzielny wyjazd na festiwal jest dobrą okazją do nauki odpowiedzialności, organizacji czasu czy zarządzania budżetem. Ponadto Pyrkon daje możliwość zobaczenia z bliska, czym jest wolontariat i jak dobrowolne zaangażowanie setek osób potrafi stworzyć coś naprawdę wyjątkowego. Kto wie, może w kolejnych edycjach to ty zostaniesz gżdaczem, czyli osobą od zadań wszelakich, dzięki którym Pyrkon trzyma się mocno niczym na trytytkach i srebrnej taśmie, czyli najmocniejszych środkach montażowych w galaktyce. Jeżeli masz jakieś pytania, to odpowiedzi na nie znajdziesz prawdopodobnie tutaj. Tato, a ja mogę też zostać tym grzaczem, gzygaczem? Gżdaczem, synu, gżdaczem. No przecież mówię. Pojedziemy, zobaczymy i zdecydujemy za jakiś czas. A póki co widzimy się na Pyrkonie.